No i witam, witam bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku. Wracam do was po tych kilku dniach nieobecności. Wracam do was, jak właśnie ten wielki Kraków powraca. W sumie chyba ostatni odcinek z tego Krakowa był, więc sobie będziemy po prostu to kontynuować póki co. No tych odcinków ostatnio nie było. Ja mówiłem, miałem te matury próbne, pojebane były. Ale no miałem jeszcze piątek, sobota i niedziela szkolenia do Ochotniczej Straży Pożarnej w sumie. I następny weekend też mam, i następny też mam, więc tak mi to jakoś wypada. Ale właśnie postaram się dla was coś tutaj też ponagrywać, żebyście nie zostali właśnie bez niczego, czy to może jakieś shortsy nawet takie wrzucę, bo widziałem w sumie, że to dużo wyświetleń robi, więc w sumie czemu by tego nie robić. Dlatego co? No zaczniemy sobie po prostu tutaj giereczkę. Co my tutaj mamy, na czym my skończyliśmy, bo przyznaję się, tej gry to już dobre prawie tydzień chyba nie odpalałem. Ale tak, mamy naszą, chciałem powiedzieć Krakowie znowu, to jest Kraków, tak, mamy nasz Kraków. Myślałem, że, patrzcie, może byśmy spróbowali sobie na przykład stworzyć z nimi Unię, chociaż właśnie, oni raczej by tego nie chcieli, tylko wiecie co, postarajmy się poprawić z nimi cały czas, real, cały czas relacje, no bo żeby wziąć z nimi sojusz, to nam trochę brakuje z tego względu, że chcą po prostu oni naszych prowincji. Dlatego no co, po, aha, rebelianci i re, gdzieś są oni? Ej, to oni mają wojnę i z nami, i z Austrią. Co ciekawe, pierwszy raz się tak, z takim czymś spotykam, żeby wybuchli rebelianci i... Ej, ile oni tam mają wojska? Nie no, ci rebelianci mieli znacznie więcej wojska niż mi się e, wydawało i nie możemy ich zająć. Macie tutaj dosłownie po sto tych. Dobra, udało się. E, mamy inflację bardzo dużą, a badania nawet inwestujemy, to też spoko. I właśnie te badania sobie rozdamy jeszcze tutaj, bo ja wiem, że to aż pewnie w oczy boli, jak wy widzicie to, ja tak na to nie zwracam uwagi, że są te badania do rozdania. E, dlatego co, to bierzemy sobie tutaj, tylko, o właśnie, bo to był teren austriacki, jak się okazuje. Ej, ale oni chyba znowu wysłali jakąś zniewagę, mi się wydaje, albo coś, bo nie wiem, znowu mam pięćdziesiąt siedem, a miałem na pewno więcej. To mnie martwi, bo oni chyba... Oni chyba nie chcą, po prostu chyba nie chcą z nami wziąć tego sojuszu. Ja mówiłem, że jak z tego Krakowa coś będzie, to zrobię z niego serię, ale myślałem, że nie będzie i myślałem, że serii nie będę musiał robić, dlatego pewnie będę ją musiał zrobić. No, więc tą serię pewnie z Krakowa trzeba będzie zrobić, niestety, niestety. Yy, sojuszu, no nie chcecie, dawajcie, jeszcze kawałeczek. Jakbym z nimi w sojusz wziął, to naprawdę byłoby świetnie. Po prostu byłoby świetnie. A może wiecie co, zapytajmy się nawet ich jeszcze, czy na przykład z nami nie chcieli Unii stworzyć. No nie, nie chcieliby. Szkoda, szkoda. Dobra, ja wiem, że to taka bardzo nagła zmiana akcji, ale powiem wam tak, co próbuję z tą Austrią po prostu poprawiać sobie te relacje, to ona ciągle je coraz bardziej obniża jakby, więc wysyła, wysyła ona nam te zniewagi. No jak widzicie, już mamy dwadzieścia sześć, gdzie mieliśmy prawie osiemdziesiąt już ileś. E, dlatego, jak możecie zobaczyć po przybliżeniu lekkim, To udało mi się zrekrutować niewielką armię, się przyznam. A, że tak wynika, że Austria bardzo nas lubi, a dokładnie to cesarstwo austriackie bardzo nas lubi, dlatego oni tutaj raczej wojska zbytnio nie mają. I pewnie gdybym wziął i wypowiedział wojnę za dwadzieścia dwie tury, możemy śmiało wchodzić na tereny austriackie. Problem jest taki, że mamy minus sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. E, czy ja jestem w stanie zmienić prawo ekonomii? Nie, nie jestem. Nie podoba mi się to, ale patrzcie, dajemy sobie wszystko w utrzymanie wojska, więc na pewno będzie one teraz mniejsze. I jeszcze mam takie coś jak prawa, wiem, widziałem i to nam zmniejsza to, ale z tego co się orientuję, to to jest tylko na jedną turę, więc zobaczmy, ja sobie tu poklikam wszystko w to. No właśnie, po wydaniu wszystkich punktów z prawa mamy plus sto trzydzieści dziewięć tysięcy, ale z tego co mi się wydaje, to działa tylko na jedną turę. Zanim to sprawdzimy, wiecie co, ja sobie już zacznę powoli wchodzić po prostu na mm, ich tereny. No i dobra, teraz tak, pierwsza, druga, dwadzieścia trzy tysiące, niedobrze, niedobrze. Mm, ale te prowincje raczej właśnie, jak widzicie, tutaj bez żadnego <clears throat> kłopotu sobie zajmujemy. Okej, dostaliśmy pieniądze za to, więc spoko, te sto trzydzieści czy sto czterdzieści tysięcy dostaliśmy. Zmieniamy teraz tutaj prawo na totalną mobilizację, przez co mamy dużo mniej teraz strat, jeśli chodzi o pieniądze. I ja myślę, że my tą wojnę wygramy. Dlatego też ich zaatakowałem, mimo tego, że oni są w rankingu trochę od nas wyżej, ponieważ oni mają po prostu bardzo blisko stolicę, a przez to, że oni nas lubią, to wojska, tak jak powiedziałem, tutaj po prostu nie mają, więc powinniśmy ich zająć naprawdę bardzo szybko. Zobaczmy wręcz, zobaczmy w takim razie, jak to wygląda. To jakaś marna armia, tu dziewięć tysięcy, trochę więcej już co prawda. E, tutaj te dwadzieścia dwa stoi, ale już jesteśmy naprawdę bardzo blisko tej stolicy. I dobrze zajmujemy kolejne tereny. To jest naprawdę bardzo dobry widok. Dobra, i tym sposobem jesteśmy praktycznie kilka prowincji od ich stolicy, dlatego my sobie zrobimy teraz taki manewr. To oczywiście klikamy, klikamy i zajmujemy wszystko jak leci. Okej, jakby nawet nie chcie, nawet nie zdążyłem wam tego pokazać. Szczerze mówiąc, ten mod jest, nie wiem, czy on jest O P, czy nie jest O P, ale ja zająłem całą Austrię po dosłownie zajęciu niewielkiej ilości prowincji, bo zająłem, patrzcie, ile ludzi straciłem, a ile oni, i my zajęliśmy całą Austrię. No dobra. O, nie, właśnie, miałem coś sprawdzić. Miałem, mi tłumaczyli, że da się to zrobić jakoś inaczej, żeby zająć po prostu jednym kliknięciem po prostu wszystkie prowincje. Zabierz wszystko, tak. Aha, wszystkiego nie możemy, dlatego też tak się stało. No dobra, to po prostu zrobimy sobie taką linię, ale wiem, jak to działa, bo widziałem, że pisaliście komentarze, jak to robić, więc teraz już ogarnąłem, jak to na szczęście działa. Wiecie co, weźmiemy sobie te tereny, tutaj takie, żeby tą granicę po prostu ładnie też w miarę wyrównać. Tutaj tej części, wydaje mi się, tureckiej póki co sobie nie będziemy brać. No i dobra, takie coś chyba zrobiłem, więc sobie po prostu ich tutaj zajmujemy do siebie.
I oczywiście autoasymilację jak najszybciej wrzucamy sobie. Niech się tutaj to wszystko robi. A wiecie co, całe wojsko bierzemy do Krakowa i sobie tam po prostu wybudujemy teraz obóz, żeby... No fajna kamera, super, super, zajebiście. Bierzemy sobie tam wojsko i budujemy obóz, żebyśmy po prostu mieli mniejsze straty za, no właśnie za armię. Wiecie co, nawet jakoś tak nie zobaczyłem, ale po prostu zaatakowała nas nagle Unia yy, szwedzko-norweska. I w międzyczasie zaatakował mnie też elektorat Saksonii i on tutaj dosyć zaczął sobie szybko zajmować te prowincje, ale wiecie co, my po prostu zrobimy tak, żebyśmy zaraz my nie skapitulowali, bo będzie taka, będzie lipa, będzie lipa, będzie zaraz lipa chyba. Ale my sobie po prostu zajmujemy te prowincje i wydaje mi się, że to oni zaraz powinni skapitulować. No, tak jak właśnie widzieliście, więc z nimi sobie już też poradziliśmy. W sumie można powiedzieć, że darmowe prowincje. Ja dziękuję bardzo za nie. I teraz byśmy jeszcze musieli tą Unię podbić, bo ona coś tutaj sobie świruje, coś tak tutaj ten... Ale tak, bierzemy wojsko do Gdyni. Jasne, jasne, zajmujcie tę prowincję. No ja niestety nie zareaguję, ponieważ wszystko mam. Miasto zostało założone. Co się dzieje? Co to jest w ogóle? Nie, po prostu ja wojsko mam tutaj, ja nawet nie mogę zarekrutować, bo mam autoasymilację. Więc Szwecja sobie wchodzi śmiało na puste prowincje, ale my robimy takie coś jak desant na ich stolicę. Mam nadzieję, że on się uda. Zobaczmy, czy mój plan jak zwykle wyjdzie, czy tak nie za bardzo. Czyli lądujemy obok stolicy, zajmujemy ją zaraz. Nie interesujemy się w ogóle tym. My zajmujemy te prowincje, co są po prostu tutaj wokół stolicy i oni kapitulują. Więc sprawdźmy, czy to tak zadziała. Postaram się wam to nagrać ciągiem, żebyście, żeby nie było znowu, że oni kapitulują tak o, tak o nagle, co nie? No co, zajmujemy to. Tego wojska też szczerze tutaj dużo nie mamy, więc mam nadzieję, że nie zabraknie go nam po prostu. Tylko że ta Szwecja sama nie ma wojska po prostu tutaj u siebie w kraju. Ona swoje całe wojsko po prostu ma... Yy, znaczy jej całe wojsko jest po prostu skupione na mnie, żeby mnie podbijać. Ale chyba zapomnieli, że trzeba pilnować też swojego kraju. Tutaj raczej te prowincje sobie szybko zajmujemy i nie zdziwię się, naprawdę się nie zdziwię, jak oni zaraz po prostu skapitulują, więc staram się to nagrywać ciągiem, bo ja się boję, że oni zaraz kapitulują, a ja sobie tego nie nagram, jak będę do was też mówił. Tego no, my już mamy większość ich prowincji, więc dziwne, że jeszcze się trzymają jakoś. To też spoko jest taka taktyka, żeby właśnie wpuścić ich jakby do swojego kraju. Oni wtedy tam mają całe wojsko, a my w międzyczasie wchodzimy do, no jak sami widzicie, na puste po prostu prowincje. Tutaj nie ma żywej duszy, jeśli chodzi o jakieś jednostki. No i dobra, to, to, to. Ty na ja... O właśnie, jest. No i się udało. No i nie trzeba było się bronić, wystarczyło podbić te główne prowincje i sobie to zrobiliśmy bez żadnego problemu. E, klikamy na Unia. E, teraz klikamy na to i tak, mamy zajęty cały ich kraj. Dziękuję za te Nie, nie mamy zajętego całego kraju. Ty, no bym zrąbał, bym zrąbał. Czekajcie, jeszcze raz, wróć. E, jeszcze raz rozmowy pokojowe. Tak. Ale jak ja bym chciał wziąć wszystko... Jak ja to wcześniej zrobiłem? Bo ja nie wiem. Ty, no. Teraz to ja nie wiem, jak ja to zrobiłem wcześniej. Aha, bo tu klikam, jak robię wasala, co nie? Ale jak ja bym chciał zająć wszystkie prowincje. O! O, no. Już czaję, już czaję. To po prostu trzeba na tutaj kliknąć, bo tutaj jest zasłonięte przez, y, po prostu przez nazwę, co nie? Tego kraju właśnie. No i tym sposobem mamy zajęte kolejne prowincje, więc jesteśmy potęgą już w sumie. Tak teraz patrzę i myślę. To się czasem też zdarza. Hmm, Stany Zjednoczone się chyba trochę wkurwiły, że podbiją część Europy, dlatego stwierdziły, że podbiją całą Amerykę i jeszcze Stany, z-, jeszcze Stany Zjednoczone, jeszcze podbiły sobie Anglię na dodatek, dlatego mają sześćset pięćdziesiąt prowincji. Tak patrzę, ja jestem trzeci, oni są na miejscu drugim, a kto jest na trzecim w takim razie? A czy na pierwszym? No i okazało się, że na pierwszym jest, jest, są właśnie Stany, które mnie bardzo nie lubią, tak rzecz już biorąc. Mam, możemy sobie na przykład wziąć sojusz z Hiszpanią. No, to też ciekawe, ciekawe. W międzyczasie pomyślałem, bo tu sobie podbiłem jakieś małe państwo, yy, bo te takie państwa właśnie najmniejsze, one najbardziej irytują. Czasami jak wypowiedzą wojnę i się wleją w plecy, to jest lipa. Dlatego, znaczy małe państwa. Jakoś tak przypomniałem sobie tej Holandii, że kiedyś miałem z nią problemy, tylko to nie na tym sejwie. A patrzę, no to ma sto tysięcy jednostek i w sumie jest na siódmym miejscu, posiadając tylko pięćdziesiąt cztery prowincje, więc to naprawdę jest po prostu mało, ale ja wiem, że jak ja zajmę tylko tą część, to te pięćdziesiąt cztery po prostu legnie w gruzach, tylko z taką armią trzydzieści, trzydziestu sześciu tysięcy po prostu póki co jeszcze ich nie podbiję. Tego pozwólcie, że ja sobie tutaj tego wojska trochę no, po prostu zrekrutuję, tak ze sto pięćdziesiąt może nawet jakby się udało. I wtedy po prostu tą Austrię, znaczy Austria, co ja mówię, byśmy mogli zaatakować tą Holandię. No, taką niedużą armię dwustu sześćdziesięciu tysięcy udało mi się zrekrutować akurat i jeszcze naprawdę bardzo dużo przy tym zarabiamy. Dlatego ja już tutaj zacząłem robić powoli sobie cel na tą Holandię. Nasze wojsko wyprowadzamy też na morze i zobaczmy, czy tyle wojska na tą Holandię wystarczy. Wszystko ląduje w stolicy. No, jakim cudem? Jakim cudem? To jest dwieście... O Boże, oni tutaj macie... Tutaj jakieś tereny macie śmieszne. Nawet nie zwróciłem uwagi. No, myślałem, że jednak dwieście pięćdziesiąt tysięcy będzie mogło sobie wylądować na takiej prowincji, dlatego spróbuję po prostu obok. To już się nam udało, okej, okej. I teraz tak, o Jezu, po pięćdziesiąt tysięcy. To jest po prostu masakra. sto tysięcy wchodzi tako na jedną sobie prowincję, więc no też mają trochę.
Nawet trochę więcej niż myślałem, ale teraz tak. Tutaj straty, oni mają bardzo dużo większe, no zajebiście, powiedziałem. No oni coś tutaj nas atakują, a my przy tym bardzo, my na takich atak, na takich atakach bardzo dużo tracimy ogólnie, ale oni, oni tracą, ale... Aha, to nie wiem, to po prostu my jakoś dużo tracimy bardzo, mi się wydaje. Raczej te prowincje powinniśmy zająć. Oni tutaj tych jednostek już nie mają dużo, to jest po dziesięć tysięcy, gdzie my naprawdę mamy po kilkaset tysięcy jeszcze. Dobra, muszę to zająć, bo no nie wytrzymam, no nie wytrzymam, no będę atakować, aż przecież nie wiadomo, co się stanie, no. Zobaczmy, czy uda się wejść do stolicy, a przy okazji zająć te trzy prowincje. Mm, tutaj no nie wiem, tak nie... Jezus Maria, ten bot to jest taki... Do stolicy nie wejdziemy, tu wejdziemy, tu wejdziemy, ale oni tak już kapitulują, więc po prostu zabieramy sobie wszystkie właśnie te tereny. Tak, chcę zająć wszystkie i dziękuję bardzo. Wydaje mi się, że jesteśmy, chciałem powiedzieć, jeden z potężniejszych państw na świecie. A czy to na pewno, ale nie jesteśmy najpotężniejszym. Widzę, że tutaj... A, coś mi powiada wojna? Haiti co ma piętnaście prowincji? Co to kurwa jest, no? No bez przesady, no. Dajcie rozmowy pokojowe. No, macie farta. Widzę, że Holandia, Holandia, co ja mówię? Jakaś Hiszpania tutaj sobie też co nieco podbija Francję, ale ty masz Francję jedną prowincję, ja pierdolę. E, spróbujemy sobie, wiecie co, z Hiszpanią wziąć sojusz, bo widzę, że o, oni są na to bardzo chętni, więc mamy sojusz też hiszpański już. Co się przyda, jakbyśmy chcieli się tutaj zabrać za rozbiory na przykład takiego Egiptu, który nas tutaj w Europie trochę nam może przeszkadzać, tak w sumie patrząc. Tutaj ta Grecja, ej, o nie, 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 w żadnym wypadku tak nie może być. Wy mnie tu nie lubicie, a ze mną graniczycie, więc jesteście po prostu zagrożeniem dla mnie. W sumie oni nas bardzo lubią, nawet by chcieli z nami wejść w ten, w sojusz, co ciekawe. Ale czy oni są... Nie no, ale po co mi oni? Dobra, wypowiadam im wojnę. Nie będziemy, nie oszczędzamy nikogo. Dobra, te mniejsze takie państwa, tutaj sobie tą Serbię, tutaj, ty, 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 tutaj sobie po prostu podbijemy bez żadnego problemu. No ale tutaj na Grecja, jestem zdziwiony, że ona jest naprawdę ósma. Bo jak taki, a bo ona ma sześćdziesiąt prowincji, czy ona ma gdzieś jeszcze te prowincje? A no właśnie, ona ma też prowincje trochę w Afryce, jak widać. Yy, dobra, po prostu wiecie co? Tą Grecję wydaje mi się, że bez żadnego problemu bardzo szybko powinniśmy sobie też yy, właśnie zająć. Wojnę już z nimi mamy, więc wbijamy się po prostu na ich prowincję. No właśnie, tutaj ra- raczej bez żadnego oporu, chociaż gdzie nigdzie nie obstawiłem sobie granic. Myślałem, że naprawdę nie będzie żadnego oporu, a coś tutaj co nie, coś próbują.
Ale to raczej im dużo też nie da. Żeby zająć, wiadomo, to szybko te prowincje, dojść do stolicy ich po prostu też skapitulować, więc ja się nawet tymi tutaj tymi dwoma tysiącami zbytnio też nie przejmuję. Dobra, zaraz Grecja powinna sobie skapitulować, co się właśnie stało. Yy, tylko ona coś tu jeszcze świruje. Co tu się dzieje? Halo? Halo? No, dobra, kapitulują. Dlatego zabierajmy sobie ich wszystkie prowincje. Oni gdzieś właśnie... A, tutaj te mają jeszcze. Ale to też oczywiście zabieramy. No nie no, jesteśmy największym krajem w Europie, to jest na pewno. A czy jesteśmy największym krajem na świecie? Sprawdźmy to, prowincje. No nie, Stany Zjednoczone mają więcej o pięćdziesiąt ileś. Ale tak patrzę ogólnie, to zobaczcie, że tych krajów nawet dużo nie ma już. sześćdziesiąt dwa kraje, to jest naprawdę niedużo. Naprawdę to nie jest dużo, sześćdziesiąt dwa kraje. Chociaż nie wiem, ile początkowo było, no ale po prostu teraz nie ma dużo, co nie? Okej, okay, teraz wpadłem na kolejny bardzo po ciekawy pomysł, tylko co powiem, znaczy, co? Znaczy powiem, że trochę ryzykowny, yy, dlatego patrzcie, weźmiemy sobie tutaj nasze wojsko, do sobie rekrutowałem, mamy te dwieście trzydzieści tysięcy, no mogło być trochę więcej, jeszcze tylko, ja szczerze powiem, ja tak za bardzo nawet nie mam skąd tego wojska rekrutować, bo nie mam prowincji z dużą populacją, aż taką bardzo dużą. No tutaj widzę, po pięć tysięcy to jest trochę lepiej, co nie? Yy, ale zaatakujemy sobie teraz Egipt. Starożytny Egipt zaatakujemy, który tutaj nas troszeczkę oddziela. Tylko plan jest też taki, żeby się w ogóle nie interesować tą częścią. Naprawdę, nie interesować się nią, tym bardziej, że oni mają teraz wojnę ze Stanami Zjednoczonymi. Tylko wypowiadam im wojnę, to jest dwadzieścia dziewięć tur aż, ale oni te swoje najbardziej takie te tereny najważniejsze mają tutaj. W sumie teraz zobaczyłem, że bardzo nas lubią, ale trudno, już za późno. Dlatego patrzcie, wysyłamy sobie tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy. Oni, ej, oni też tu mają trochę, patrzcie, sto siedemdziesiąt. To są Stany Zjednoczone. Ej, ale to jest przerąbane teraz. Bo ja myślałem, że mają trochę mniej. I co, jest już wojna? Nie, jeszcze dziesięć. Ty, tu jest siedemdziesiąt trzy tysiące, tu jest sto tysięcy. Ty, no to teraz jest lipa. Przecież oni tu mają więcej wojska niż ja jednak mam więcej. A, no to zjebałem może trochę. No nie wiem, zobaczmy. Wojnę mamy. Tu sobie wylądowali Amerykanie, a wy mi zajmujecie od razu te prowincje? To wy kurwa byliście przygotowani na to? Nie wiem, nie, nie, ja nie rozumiem, co się stało, ale ja wylądowałem i połowa mojego wojska zniknęła. I jakby nawet ich nie ma w stratach, że ja tyle straciłem wojska. Bardzo dziwne. Wszystko. Oni kurwa mają po sto prowincji, sto jednostek na prowincję, ale oni wchodzą i tak tam. Irytuje, naprawdę, przysięgam. No nic mnie bardziej nie denerwuje jak takie coś. Dobra, wiecie co, zajmujemy się odbijaniem tych prowincji, bo już naprawdę po prostu ręce opadają, po prostu, po prostu ręce opadają. To jest jakaś kpina, to jest jakaś kpina po prostu, co to się dziś wydarzyło. No nie, wiecie co, ja po prostu chyba troszeczkę za bardzo poczułem, kiedy zaatakowałem tą, ten Egipt, bo ich nie pokonamy po prostu tu.
Jakby te moje jednostki, które ja sobie tam zrekrutowałem, te dwieście tysięcy, to nie wiem, czy coś się zbugowało, czy nie, ale połowa z tych jednostek, tak jak powiedziałem, po prostu sobie wyparowała. Dlatego tutaj, no, można powiedzieć, że zostało nam ich niedużo. Jestem ciekaw, czy ja bym mógł stąd jakoś uciec może, ale najbliższy port jest dopiero tutaj. Zobaczmy, czy uda nam się tam dotrzeć tymi jednostkami, bo tak to one raczej zbytnio wielkiego sensu to one tam no, nie mają po prostu. Ta kontrofensywa przebiega nawet tak dobrze, że tak to ujmę. Mm, więc te, te prowincje raczej mam już z głowy, tą, te europejskie przynajmniej, więc wiecie co zrobimy? Ja sobie zajmę te europejskie i spróbuję po prostu z nimi wziąć sobie tutaj pokój, bo, bo ciężko to widzę, po prostu ciężko to widzę, żeby ich zająć. Mimo tego, że no myślałem, że jak prowadzą wojnę ze Stanami Zjednoczonymi, to że są ciutkę słabsi, jak się okazało, jednak tacy nie są. Oni nawet w Europie jeszcze podejmują z nami walkę. Nie no, muszę, nie wiecie co, stchórzyłem, po prostu stchórzyłem. Oni tutaj mają już dwadzieścia tysięcy, znaczy ja też mam dużo, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiecie co? Patrzcie na straty. Zobaczcie na straty. sto trzydzieści tysięcy do czterdziestu sześciu tysięcy. To jest jakiś żart. To jest kurwa jakiś żart. Wiecie co, spróbujmy sobie z nimi wziąć sojusz. Może żeby wojny nie było. Oni się na to godzą. Bardzo dobrze. Nie wiem, czy ja coś zyskałem, czy ja coś straciłem. Szczerze mówiąc, nie wiem. No co, no taką Polskę wydaje mi się, że chyba na dzisiaj sobie zostawimy, no bo co? Znaczy Polskę, co ja gadam, że Polskę? Nie, po prostu kliknąłem tutaj, patrzę, Królestwo Polskie, to powiedziałem Polska już, ale nie, to nie chodzi o Polskę. Ten Kraków sobie po prostu tutaj już zostawimy. Oczywiście, jakbym chciał, to bym mógł sobie porobić takie rzeczy, jak na przykład zarządzaj aneksji, wyślij i w ten sposób mamy jeszcze całą Rosję. Tak dla lepszego efektu, bo te tereny ogólnie nam dużo nie dają, ale po prostu, żeby mieć tutaj te tereny. Taki Kraków po prostu zostawiamy. Ja po tym odcinku zaraz biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka, żebym później nie zapomniał, później znowu będę dużo na głowie po prostu. No i żebyście mieli po prostu wtedy też co, co, co oglądać. Tak, macham, macham to. No, dobra. Dzięki za oglądanie i żegnam.